Jesteśmy na targach EduOffshore Wind i prowadzimy wydarzenie Baltic Challenge by Starter. Tworzymy przestrzeń dla młodzieży do rozwijania się, do tworzenia pomysłów kreatywnych, które będą odpowiadać na wyzwania, które zaproponował biznes, Polska Grupa Zbrojeniowa, a nagrodę ufundował Wind Europe.
W inkubatorze Starter skupiamy się na edukacji młodzieży i na wspieraniu ich w rozwoju ich innowacyjnych umiejętności. Przede wszystkim przygotowujemy młodzież do rynku pracy i do przyszłych potrzeb ich pracodawców.
2 dni intensywnej pracy nad zadaniami, które przygotowaliśmy dla młodych ludzi zebranych tutaj. Przedstawiciele państw regionu Morza Bałtyckiego pracują w zespołach międzynarodowych. Jestem pod dużym wrażeniem ich kreatywności, innowacyjności i odwagi.
Celem zaangażowania Polskiej Grupy Zbrojeniowej w takie inicjatywy jak Baltic Challenge by Starter jest pokazanie, że praca w przemyśle stoczniowo-zbrojeniowym jest ciekawą przygodą, w której pożądana jest innowacyjność. Innowacyjność, która jest promowana podczas realizacji stawianych dzisiaj przed młodzieżą zadań.
Na pewno nauczyłam się pracy w grupie. Przez to, że byliśmy losowo dobierani w grupy, to trzeba było nauczyć się współpracować ze sobą. Było to na początku wyzwanie, ale też fajna możliwość rozwoju.
Bazując na naszym 20-letnim doświadczeniu, pokazujemy, jak możemy działać w zakresie innowacji w naszym mieście.
Cieszymy się, że dzięki współpracy z miastem Gdańsk możemy wspierać innowacyjność w branży morskiej.